Trzy, dwa, jeden, jedziesz. Prawą, prostuj, trzydzieści, szczyt prawą, sto, siedem prawy na szczycie, prawą dziura, sto dwadzieścia, pięć lewy na sześć prawy, pięćdziesiąt, szczyt prawą na sześć plus prawy późny, sto trzydzieści, lewą przez szczyt, pięćdziesiąt, siedem prawy do siedem lewy, osiemdziesiąt, pięć prawy na trzy lewy długi, na trzy lewy długi, na sześć lewy długi, do pięć prawy, pięćdziesiąt prostuj, sto szczytem śmiało, trzydzieści, pięć lewy do pięć prawy bardzo długi na szczyt otwiera, osiemdziesiąt, szczytem śmiało, trzydzieści, pięć lewy, sto pięćdziesiąt prostuj, szczyt lewą prostuj, pięćdziesiąt, siedem lewy długi, dwieście pięćdziesiąt, szykana od lewej ciasna, sto pięćdziesiąt prostuj,
O kurwa, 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 kurwa! Jedź, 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 jedź!
za szczytem sześć lewy do sześć prawy, pięćdziesiąt, sześć lewy, sto pięćdziesiąt, siedem plus lewy, pięćdziesiąt, siedem lewy na szczycie, siedemdziesiąt, sześć plus prawy, sto, prostuj śmiało przez szczyt, sto pięćdziesiąt, sześć plus prawy, przed szczytem hamuj, na płytach ślisko. Hamuj, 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 trzy lewy z drogi, sto,
O, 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 o.
sześć lewy krótki lewą, na dwa prawy miękko nie tnij, trzydzieści, szeroko dwa lewy na szuter, sto, pięć prawy, pięćdziesiąt, szczyt prawą, sto, sześć prawy przytnij, nie tnij, pięćdziesiąt, sześć prawy na sześć lewy długi, pięćdziesiąt, cztery lewy, pięćdziesiąt cztery lewy, pięćdziesiąt, siedem prawy, sto, szczyt prawą, pięćdziesiąt, sześć minus lewy do siedem minus prawy, pięćdziesiąt, sześć lewy, pięćdziesiąt, sześć prawy długi, sto za szczytem pięć lewy, sto za szczytem pięć lewy, sto, sześć minus lewy krótki, pięćdziesiąt, szczyt lewą, osiemdziesiąt, pięć minus prawy do sześć lewy przez szczyt śmiało, trzydzieści, siedem prawy na sześć, do pięć lewy późny, sto dwadzieścia prostój, siedem lewy za szczytem, siedemdziesiąt, pięć lewy późny z drogi na szczyt z uwagą, trzydzieści sześć minus prawy do siedem lewy, siedemdziesiąt, pięć plus prawy późny, siedemdziesiąt, pięć plus prawy na szczycie wąsko, sto, za szczytem sześć lewy bardzo długi domyka, sześć lewy bardzo długi domyka, sześćdziesiąt, pięć lewy z uwagą z drogi na cztery długi, sto pięćdziesiąt, szczyt lewą prostój z uwagą, pięćdziesiąt, siedem lewy, trzydzieści siedem prawy, osiemdziesiąt, siedem prawy na szczycie, sto szykana od lewej, sto szykana od lewej, sto, siedem prawy przed szczytem, trzydzieści, za szczytem siedem prawy może hopa, pięćdziesiąt, szczyt max, może hopa, pięćdziesiąt pięć minus lewy zać przez szczyt śmiało, pięćdziesiąt, szczyt lewą może hopa, sto pięćdziesiąt, hamuj, hamuj.